Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli istotnym jest dla Ciebie, ile kosztują Cię Twoje zakupy, to kanał, na którym znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków, jest zapewne warty zasubskrybowania, do czego niniejszym zachęcam. Jeżeli oprócz tego jesteś miłośnikiem kawy, to z kolei Biedronka ma dla Ciebie ciekawą propozycję. Zapewne każdy smakosz tego czarnego napoju zgodzi się ze mną, że kawa sporządzona w ekspresie ciśnieniowym jest napojem nie mającym sobie równych. Ciśnieniowe ekspresy są niestety drogie, więc nie dla każdego dostępne. Warto zatem rozważyć ekspres kapsułkowy, który ma zalety dużych ekspresów ciśnieniowych, ale dzięki prostocie konstrukcji jest od nich znacząco tańszy. Ekspresy, które aktualnie będziecie mogli nabyć w Biedronce, mają dwie wersje, ze spieniaczem mleka oraz bez. Należy od razu zwrócić uwagę, że wymagane do niego kapsułki Biedronka oferuje także w wyjątkowo niskiej cenie, więc taki komplet warty jest poważnego rozważenia. Tymczasem, jeżeli już ekspres macie lub korzystacie z innych technik zaparzania, to skoro o kawie mowa, moją uwagę przyciągnęły cztery rodzaje kaw ziarnistych pochodzące z czterech egzotycznych krajów: Brazylii, Etiopii, Peru i Hondurasu. Warto zwrócić uwagę, że to krainy o zupełnie innym klimacie i ukształtowaniu terenu, co ma wyraźny wpływ na smak kawy pochodzącej z tych rejonów. Najbardziej ceniona przez smakoszy bywa chyba kawa pochodząca z Etiopii. Ale zdania jak zawsze będą zapewne bardzo zróżnicowane. Warto więc samemu spróbować każdego z tych smaków i samodzielnie ocenić różnice. Jeżeli ktoś z Was już to zrobił, zachęcam do pozostawienia opinii w komentarzu. Zachęcam także do polubienia tego filmu oraz zasubskrybowania kanału. Tymczasem ja pozwolę sobie zaparzyć sobie kawy i życzyć Wam dzisiaj miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie.